Ja nie znałam żadnych sióstr, bo w naszej parafii nie było żadnych sióstr. Chryzanta pochodziła z naszej parafii, ale ja jej w ogóle nie znałam. Dopiero jak ksiądz mnie przywiózł do furty i powiedział, przywiozłem wam kandydatkę, więc siostry Chryzanty, rodzice zmarła, mamusia chyba. Więc on, siostry, siedem sióstr, między innymi Maria Kleofe, przyjechała na ten pogrzeb. Ja pamiętam siostry. I ksiądz wikary mówi tak, wywiozłem wam powołanie. Tam tak mi przed siebie postawił. Ja byłam niezadowolona, mówię, może nie wytrwam i wszyscy mają wiedzieć. No i tak się zaczęło. I siostry potem zgłosiłam się. Siostry mówią, no nie mam szkoły. Więc poszukałam i siostra Marta szkołę i akurat otworzyli szkołę dział gastronomiczny. Ja z radością skończyłam trzy lata, a w międzyczasie jeździłam na takie sezonowe aspirat. To w czasie Bożego Narodzenia, w czasie wakacji, lipiec, sierpień byłam w nowicjacie. Także trzy lata <laughs> miałam nowicjat, znaczy się aspirat. Potem jak przyszłam już siódmego lipca, to już miałam aspirat, postulat. Także naprawdę jestem wdzięczna i dziękuję Panu Bogu. Jestem bardzo szczęśliwa, tak jak matka Celina mówiła, że w Bogu na zawsze szczęście, w Nim i tylko w Nim.
Matko miłosierdzia, rzeko miłości, niepokalana, wszystko przez Ciebie dla Jezusa, mojego Pana.
Jestem cały Twój.
Jestem cała Twoja, Ave Maryja, Matko moja.
Jestem cały Twój.
Jestem cała Twoja, Ave Maryja, Matko moja.